Ech, coś czuję, że będę tego żałował. Tak, cześć, ja jestem Quad i witam was w pierwszym odcinku Minecrafta. No ale nie takie jakieś tam... O, cofnęło mnie. Śmieszne. Eee, nie takie jakieś tam dziwne single, jakieś Minecraft na modach, czy coś w tym stylu, jakieś takie różne przygody z Minecraft, czy coś w tym stylu. Powtórzyłem się dwa razy i powiedziałem, czy coś w tym stylu. Tylko to jest coś, co naprawdę bardzo mi się podoba w Minecrafcie. E, nie, nie, single nie podoba mi się, nawet y, mody według mnie nie urozmacy-, nie urozmai... Fuck, cofa mnie, nie wiem dlaczego. Nawet, kurde, ej, cofa mnie. Eee, nawet jakieś, um, właśnie jak już mówiłem, co jest grane? Ja klikam Alt, kiedy ja, jak, jak jest sprint, to mnie cofa. Śmieszne. Ja bo sobie ustawiłem na, spr-, na Alta sprint. Um, w każdym razie, jak już mówiłem, jakieś takie różne mody i tym e, podobnym nie urozmaicą, kurde, jak się to odmienia, em, rozgrywki na singlu, bo to nie, jak dla mnie to, to już mi się znudziło. E, w każdym razie tak, jest to serwer, e, jak już pewnie zobaczyliście po tytule, e, Hypixel. Em, i tak jak już, już od razu mówię, tak, to jest serwer premium. Em, jestem premium, a to jest dosyć śmieszny skin. I mam e, nick, jak już tutaj pewnie widzicie, Defaramir. Dlaczego? To jest dosyć długa historia i myślę, że nie będziemy się zagłębiać w szczegóły. W każdym razie wybierzmy sobie grę. Em, e, będę ogrywać naprawdę różne gierki, ale lagi. E, ma naprawdę różne gierki na, na te, w tej serii. E, dzisiejszą, dzisiaj pierwszą i jedną chyba naj, z najsłynniejszych gierek, w które sobie zagramy, będzie, e, jak już widzicie, Blitz S G. Survival Games z właśnie tym całym ulepszeniem Blitz. Pamiętam te czasy, kiedy jeszcze, e, było same S G i zresztą pamiętam czasy, kiedy jeszcze w ogóle takich serwerów nie było. E, ale w każdym razie tak. Wyspawnowałem się, teraz przestań mi klatkować. No to chyba przez nagrywanie. Mój komputer, co prawda, jako taki jest, że da się grać, ale mistrzem też zresztą nie jest głupi procesor. Czy przez co to się dzieje? Ogólnie chyba wydaje mi się, że przez internet, tylko dlaczego mi tak laguje, mimo że... Fuck. Laguje mi, mimo że, no cóż, z internet powinien być w porządku. To jak, wydaje się, jakby to było przez nagrywanie, ale z drugiej strony czemu? Co ma internet, co ma, co ma nagrywanie do internetu? E, wybierzmy sobie serwer i myślę, o, że się spotkamy, e, jak czas minie i spotkamy się na mapie Defaramir. O, trudno, trzeba się przyzwyczaić do tego niku. Mm, tak, tak więc, e, spotkamy się po cięciu.
Okej, okay, jestem, runda się zaczęła i tak, e, S G działa tak, że em, jak pewnie na pewno większość z was e, zna tą grę, ale w każdym razie mamy tutaj przeróżne klasy do wyboru. Em, ja sobie, ponieważ jestem nowy na tym serwerze, nie znam ich wszystkich, więc sobie je po prostu wlosuję. Em, I zaczynamy właśnie, o, y, za dziesięć sekund zaczynamy. Y, od początku właśnie lepiej biegniemy szybko do skrzyneczek, y, zbieramy co trzeba i idziemy w świat szukać kolejnych. E, właśnie S G jest też również nazywany, kurde, nie mam żadnej broni. E, właśnie jest też nazywany um, Igrzyskami Śmierci, czy tam, no ogólnie tak, tak, słyszałem, że niektórzy to nazywają Igrzyskami Śmierci, ponieważ no cóż, jest, e, zasady są naprawdę bardzo podobne, czyli e, chodzimy po tym całym e, różnym terenie e, i naszym zadaniem jest pozbycie się wszystkich innych przeciwników. E, ogólnie tak, strzały, które mi się pewnie w ogóle nie przydadzą, ponieważ nie znajdę jakichś tych, e, bo to już mam, em, tych różnych rzeczy. Mam nadzieję, że te pseudolagi... Ło! Już zaczynamy? Już można się bić? Nie wiedziałem. Fuck! What the... Nie, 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 nie. Um, chcę chociaż przetrwać, chociaż z dwie minuty może. <laughs> Bez przesady. O kurde, oni cały czas tam gonią. Um, ponieważ nie mam broni, raczej do walki się jeszcze wpinać nie będę. Muszę sobie załatwić jakiś, nie wiem, mieczyk czy coś w tym stylu. Nie mam pojęcia, jaka mi się klasa właśnie wylosowała i zobaczymy. Wow. Bardzo przydatna. Gówno przydatna. E, tu nic. Tu pewnie też. Chociaż... Fortune pięć. Pff, pewnie. Ale wziąłem, żeby czasem nikt inny nie skorzystał. To jest też dosyć przydatna zasada. Um, w każdym razie, jak już pewnie zauważyliście, chociaż nie macie wyboru nie, nie zauważyć. Um, yy, pojawił się film pomimo mojej przerwy i no cóż, to nie oznacza mojego całkowitego powrotu, ponieważ jeszcze, yy, cóż, jestem tymczasowo zajęty, co nie zmienia faktu, że jakiś film tam od czasu do czasu się pojawi. Ła! The fuck, nie! No i zginąłem. No dobra, trudno. No to to jest zbytnio nieudana runda, co nie zmienia faktu, że no cóż, jestem słaby w tą grę, ale w tej rundzie wytłumaczyłem wam zasady. Um, ogólnie też je, jest tak, taka, taki motyw, że um, jak możecie zauważyć um, na, na, tam po boku, e, Blitzar się pojawi za trzy minuty i to oznacza, że, e, że, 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 że w jakiejś tam skrzynce losowej na całej mapie, nie mam pojęcia jak to dokładnie działa na tym serwerze, ale w każdym razie najlepiej się udać na spawn, pojawi się Blitz Star, który nam pozwoli na odblokowanie sobie różnych takich śmiesznych bonusów. Nie mam pojęcia też zbytnio, jakie są tam bonusy, ponieważ na tym serwerze jeszcze ani razu nie zdobyłem Blitzstara. Ogólnie zagrałem sobie tutaj dwa razy dla próby i zobaczenia, czy się jakoś to specjalnie różni od serwera, na którym kiedyś grałem. Takiego no, non-premium. Um, Jak widać, tutaj chyba ktoś sobie czeka na Blitza, mam założę się. I jeszcze jedno, po, po skończeniu się czasu, nie mam pojęcia, ile to jest w tym przypadku. Nie wiem, czy nie czasem nieskończoność. W każdym razie po skończeniu się czasu e, on do mnie prowadzi. Pff, nie mam pojęcia. E, pojawiamy się wszyscy na, na spawnie i e, roz, e, zaczyna się taki, powiedzmy, turniej. W każdym razie mm, w tej mini, powiedzmy, nieudanej rundzie wytłumaczyłem wam zasady. A teraz mam nadzieję, że uda nam się, mi się zdołać zrobić coś więcej w następnej rundce. Tak więc e, cięcie. Spotykamy się następnym razem. Okej, za chwileczkę się rozpoczyna kolejna rundka. Em, o, proszę bardzo, wybieramy klasę. Nie wiem, czy znowu robić taki YOLO jak ostatnio. E, Sharpness jeden. Wiecie co, chyba wybiorę to, chociaż jakąkolwiek broń dostanę. Jeśli się nie mylę, to jest właśnie Kill of Sharpness jeden. E, zawsze coś, a wolałbym nie ryzykować. Za dziesięć sekund ruszamy. Ale nie byłem do tego przyzwyczajony na e, właśnie na, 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 na serwerze, na którym wcześniej grałem. Bić można było się dopiero chyba po jakiejś minucie, więc tutaj nie byłem do tego przygotowany i zaczęli mnie lać na samym początku rundy. E, tutaj postaram się być właśnie bardziej ostrożny. Kurde, tego się naprawdę nie spodziewałem, że można bić się od razu. Chyba że nie wiem, dziesięć sekund? Nie wiem. Dobra. W każdym razie, o, no już ktoś ginie. Tak więc rzeczywiście można bić się od samego początku. Jak dla mnie to jest trochę gówniany pomysł. Bo rzeczywiście, nie, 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 tam się nie można było bić przez ile? Przez chyba dwadzieścia sekund, dokładnie. Arr. Będziemy mieli swojego pierwszego killa chociaż? No nie, mam lagi, kurde! Kurde. Nie mam pojęcia. E, przecież internet jest w tej chwili dobry, tak więc nie mam pojęcia dlaczego. A, no widzicie, lagi nie pozwalają grać. A, będzie kill. E, what the? Jezus, lagi. I dobrze, dobrze, nie myliłem się. Chodź tu. Yeah, kill. Nie jest najgorzej, nie jestem aż takim słabym graczem, <laughs> na jakiego wyglądam. O, mam do tego jeszcze łuk, z jakiego tako zenchantowany. Um, tylko sobie jeszcze to ustawię, tak, tak, tak. E, mam właśnie jako taki łuk um, zenchantowany i trzydzieści sześć strzał, tak więc fajnie. Jestem pół takim, powiedzmy, górnikiem, pół łucznikiem. E, jeden kill jak dla mnie <laughs> to jest zwycięska runda. To jest jak na pierwszy raz, taki powiedzmy pierwszy, bo ostatnio, bo tamte rady, tamte próbne razy przed nagraniem były, no powiedzmy, jak już mówiłem, próbne, więc nie było najlepiej wtedy. Tak więc już uważam rundę za wygraną. <laughs> Tak więc spoko. Um, Kompas wskazuje, gdzie jest następny gracz. O, już widzę go. Tak więc... Mówię cały czas tak więc, fuck. Ej, to jest sojusz. Nie, dobra, już myślałem. E, sojusz to jest naprawdę z... Nie, to jest sojusz. Sojusz to jest, to jest po prostu zmora e, taki z S G. Jak się nie ma z kim grać, to jest naprawdę niefajnie. Zabiją mnie. Jak nic. Gościu ma trzy... <laughs> Myślałem, że gościu miał czterdzieści życia. Ewidentnie jest źle, jest źle, jest źle. No to jak <laughs> następna rundka? To mi nie wyszło, bo po prostu sojusze to jest gówno. Jak nic. Sojusze naprawdę śmierdzą. Powinni banować za sojusze. Bo jak się gra tak samemu, to się praktycznie nie ma żadnych szans. Ja ogólnie i tak sojuszów pra- praktycznie nigdy nie robiłem. Najwyżej jak się kimś, z kimś grałem tak dla beki, z jakimś znajomym. Ale naprawdę. Ta kopuła, założę się, że była zrobiona, nie wiem, M C Editem albo coś w tym stylu. A co nie zmienia faktu, że wygląda fajnie. Da się stąd wylecieć? Da się. LOL! Ha! Da się wylecieć. Ciekawe, co jest za mapą. Pewnie nic. Ale odkrywamy mapę od tych no, różnych stron. Wow, ale ta kopuła wygląda świetnie. Ej, spadniesz czy nie? Dobra, e, w każdym razie chyba robimy cięcie i teraz zagram sobie jeszcze jedną rundkę. A później... Co to za miejsce? A tu taki secret czy coś. Nie wiem, fajnie by było coś takiego znaleźć na nagraniu. Eee, dobra, w każdym razie... Mm, e, spotykamy się w następnej rundce. Cięcie. A właśnie, póki e, jeszcze tutaj jestem, em, jak możecie zauważyć, mam pięćset monet. To spowodowane tym, że na jednej mapce było coś w tym stylu, że e, pisało coś w stylu, że, że pojawiła się skrzynka z pięćset monet, którą to będzie, to będzie e, pięćset monet. No i właśnie em, znalazłem, powiedzmy, ją. Wyglądała dosyć e, tak charakterystycznie, bo świeciła się, nie pamiętam już jak to było, bo to było jakiś tydzień temu. Em, ale w każdym razie znalazłem sobie ją, świeciła się, nie pamiętam jak, chyba jakieś takie dziwne monetki z niej wylatywały. Zebrałem ją i jak widzicie, mam dostałem to pięćset monet. I teraz e, jest to jej sklepik i jeszcze się do, dokładnie tutaj nie zagłębiałem. Komiksu. Mm. E, ale jak widzicie... O, o, to jest to! Można tutaj sobie kupować ulepszenia. Mm, damage, ale jeden, stick, break potato. Um, ulepszyłbym sobie coś, ale pierw muszę sobie wybrać coś naprawdę, naprawdę dobrego. Może by taki łucznik. dziewięć strzał. W sumie.
Nie no, z łuku nie jest najlepszy. Eee, jest tutaj taki... A wiecie co? Chyba sobie będę ulepszać takiego rycerza, co? Kupię sobie pierwsze ulepszenie. A ile kosztuje następne? Tysiąc, łohoho. Dobra, w każdym razie teraz będę pobawić się tym żołnierzem, bo wygląda tym rycerzem, jak tu pisze Knight, e, bo wygląda nie najgorzej. I sobie wejdziemy na jakąś mapkę. Nie wiem, czy się opłaca mi um, robić cięcie. Dobra, zrobię cięcie i się spotkamy za chwileczkę. Dobra, jestem i jak już mówiłem, dzisiaj sobie weźmiemy, dzisiaj, tym razem sobie weźmiemy Knighta. I mapa, kojarzę ją, kojarzę ją z YouTube'a, tak. Widziałem, pamiętam, że raz się zainteresowała mnie. Jezus, jakie oryginalne to jest skiny są. Po prostu. Tak. Była, wyglądała na dosyć ciekawą i fajnie będzie sobie w nim zagrać. E, tak, dwie sekundy. Arr, bierz coś, dobra. Założymy sobie to. Mamy siekiery. Ma taki sam chyba damage jak drewniany miecz, czyli cztery ataku, dokładnie. Um. O kurde, sojusz? Chyba ta. O, fuck, gonią mnie. Wiecie, co chciałem teraz zrobić? Chciałem sobie przytrzymać R, żeby zobaczyć, czy ktoś za mną idzie, bo tak w Gothicu się da robić. Świetnie. Jezus, o Jezus, ale lagi. O Jezus. Tam ktoś jest, ale nie wiem, czy to bezpiecznie będzie tak do niego teraz podchodzić. Ale mam lagi, mam nadzieję, że na następnym odcinku takiego czegoś nie będzie. Nie mam pojęcia. Nie przesyłam niczego, nie mam niczego włączonego. A mimo to takie lagi jak szalone. O, tak, gość ma miecz, ale jak widać, nie wiem, albo moje, albo jego lagi mu przeszkadzają mnie zabić. Proszę bardzo. Hm, nieźle. Mam mieczyk. O, o, nie wiem dlaczego gościu tego nie wykorzystał. Lepiej dla mnie! Fuck! O kurde, gościu, uważaj, goni mnie gościu i ciebie też może zabić, Jezus Maria. Mam nadzieję, że się tam zaczną bić nawzajem z tyłu i zostawią mnie w spokoju. Ja powoli zaczynam się do przygoty- <laughs> przygotowywać. Bo powoli zaczynam się przyzwyczaić do lagów, nie wiem jak wy. Um, a jak przestali mnie bić? O nie, gonią mnie. Cały czas. A, lagi! Biegnij, szybko biegnij. Biegnij, chłopcze, biegnij. Chociaż nie wiem dlaczego przestałem używać. Przestałem. E, nie używam tego. Kurde, nie wiem co zrobić, żeby ich tam... Kurde, no. Żeby mnie przestali gonić. Nie szalony mnie goni. Dobra, dosyć. Trudno, najwyżej zginę. Trzeba się... O! Gdzie tam? Double kill! Yeah!
Dobrze, to się nawet udało. Em, teraz wolałbym poczekać, żeby... Trzech zabitych na mapie. Jak dla mnie sukces. Świetnie. Um, nic ciekawego. Regeneruj się szybciej. To było piękne. E, I przydałoby się właśnie poprzy-, pozamieniać te wszystkie itemki, które zdobyłem. I to... Właśnie jak dostałem jakąś klasę rycerza chyba. Sharpness jeden, Sharpness jeden, to są tam te słabiasne, słabiaśne rzeczy. E, taki atak, a ja dziękuję, mam pięć. Em, I raczej już więcej, chociaż mam jeszcze złoty hełm, proszę bardzo. Em, coś jeszcze specjalnego. Mógłbym sobie pożyczyć te czapki, ale nieważne. O, tak mało do levela zabrakło. Wtedy mógł sobie ulepszyć mój mieczyk i byłbym no, na pewno e, bardziej niepokonany niż wcześniej. Dałbym radę go zabić? O kurde, ale... Ej, czy to jest sojusz? To jest sojusz! Fuck! Sojusze, tylko nie sojusze! No nie! Nie mogę! Dobra. No wiecie co? Jak dla mnie e, dosyć udany... E, nienawidzę sojusz. To jest sojusz, prawda? I dlaczego mam takie lagi? O Jezus, Jezus. Mam nadzieję, że w następnym odcinku nie będzie takich lagów. W każdym razie tak. Jak dla mnie dosyć udana e, truda, trura, e, runda. Em, jak zawsze od zera do bohatera, zawsze się trzeba e, trenować. Za pierwszym razem raczej zbyt często to nie wychodzi. E, przydałoby się też poulepszać klasy i będę niepokonany. E, więc tak. E, myślę, że sobie teraz zakończymy. Zagraliśmy sobie trzy razy. Co prawda odcinek krótki, ale to jest Minecraft. Nie, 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 nie będę. To, że lubię grać w minigry właśnie w Minecrafcie, to nie znaczy od razu, że muszę grać po pół godziny. I ja dziękuję. Em, W każdym razie standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy w Minecrafcie, ale to już zależy od was. Wiecie, takie, takie małe łapeczki czy coś w tym stylu, może by mnie jakoś zachęciły do następnego Minecrafta. W każdym razie, cześć. O, nie widzę siebie. <laughs> Dobra, nieważne, cześć.